Serdecznie witamy ponownie, jesteśmy już tutaj na miejscu, gdzie mają się spotkać wszystkie kabiny. Na chwilę obecną są tutaj cztery kabiny. Szczecin Dąbie. Tutaj jest kabina z Choszczna, możemy zobaczyć sobie. Popatrzmy. Jest kabina z Choszczna. Prosimy, jest, jest Zielona Góra. Zaraz dojdziemy do Zielonej Góry. Tutaj mamy kolegów. Witamy, dzień dobry. Mamy tutaj kolegów z Polski, którzy przyjechali z gołąbkami tutaj. Tego pana poznajemy, mijaliśmy go na autostradzie z Dąbia, z tego, co to jest? Szczecin Dąbie, tak jest. Długo już tu panowie jesteście na miejscu?
Z godzinę, może półtorej.
Z godzinę. Idziemy zobaczyć, tam mamy, widzimy daleko kolegów z Zielonej Góry, też zaraz ich odwiedzimy.
Jeszcze ma dojechać szesnaście kabin. Mamy ponad dwadzieścia.
No tak, tylko tu widzę, że tu nie ma miejsca na te kabiny, nie?
Nie, w inne miejsce będzie puszczanie gołębi jest.
Tak, tak, docelowo nie jest jeszcze miejsce tutaj podane, nie? Także już gołębie poiliście, karmiliście, czy dopiero tam na miejscu? Już wszystko było po drodze robione. Tutaj, tak?
Tak, już nakarmione.
No można ich, ich nagrać tam, jak mają jeszcze w korytkach.
Tak.
Wodę, żarcie.
Zobaczymy tutaj dalej.
Sznur wyciągamy.
O, popatrzmy, gołąbki sobie proszę piją, jedzą. Tu mają karmę, wodę. Idziemy dalej, zobaczymy. Tu są następne kabiny. Popatrzmy. Świnoujście. I tutaj mamy kolegów z Zielonej Góry. Tak, zameldowali się też. Tam następna kabina, także jest już pięć kabin. Dzień dobry, witam kolegów. Witamy. Dawno przyjechaliście?
Bardzo nisko się kłaniamy. Gdzie ósma trzydzieści byliśmy tutaj.
To pierwsi pewnie byliście.
Tak, pierwsi.
Pierwsi, no jednak. Witamy kolegów, o koledzy tutaj sobie spożywają. A gołębie już nakarmione, napojone?
Gołębie pierwsze były nakarmione.
Pierwsze napojone, tak. Także widzimy, tutaj jeszcze ma przyjechać szesnaście kabin. Docelowo tu jest miejsce, w którym one się zatrzymują. Później przejadą na pewno i będzie podane, w które miejsce, na miejsce wypuszczenia, bo w tej chwili tutaj to jest taki mały parking, także zobaczymy po kolei, jak przyjadą, przyjedzie resztę kabin. Także na chwilę obecną dziękujemy wszystkim.